Yo, to co widzisz, to jestem ja, przybrany za freestyle'owca 1998, Łódź Fabryczna, pierwsza bitwa na freestyle, na freestyle. Jeszcze przed erą Tigera Bonzo. Jak się możesz domyślić, będziemy czytać tekst Edzio, motyl na przedramieniu, bo na pewno słyszałeś piosenkę i słyszałeś ten tekst, ale słyszeć tekst, a przeczytać go, to czasami jest różna kwestia. Dobra, bez dłuższej gadki czytamy tekst piosenki Edzio, motyl na przedramieniu. Produkcja Team. Jest godzina 22, czyli 4 godziny po tym, jak ode mnie wyjechałaś. Nie chciałaś ze mną, więc stwierdziłem, że przekażę ci w taki sposób to, co mam do powiedzenia. Czyli w tej pierwszej zwrotce możemy domyśleć się, że ona po prostu wyjechała. Przyjechała do niego i o 22, a 4 godziny temu wyjechała od niego. I może stwierdził, okej, nie odbiera telefonów, SMS-ów, ale może ogląda YouTube'a i obejrzy to, co nagrałem dla niej. Pytałaś kiedyś, coś dla ciebie nagram? Teraz gdy tak boli? Naprawdę chciałem, by pierwszy track o tobie był wesoły. Czym jest dla mnie miłość? Nie opiszą tego słowa, nie opiszą tego słów tysiące. Dla mnie byłaś ty nią przez ostatnie 2 miesiące. Czuję się, jakbym czytał jakiś elementarz, czyli ma złamane serce. Już w drugiej zwrotce dowiadujemy się, że ma złamane serce i słów tysiące nie opiszą, czym była dla niego przez ostatnie 2 miesiące. On pisze track dla laski, z którą był przez 2 miechy? Boże, rozpacza, jakby to się małżeństwo rozpadło z dwójką dzieci, z chatą i psem. Po 15 latach przynajmniej. Nigdy wcześniej nie widziałem z dwóch tak różnych osób pary. Czyli jeszcze raz. Nigdy wcześniej nie widziałem z dwóch tak różnych osób pary. A, okej, rozumiem. Które jednocześnie tak świetnie by się uzupełniały. Byłaś wsparciem, motywacją, oparciem w jednej osobie. Wszystko, co zrobiłem przez te 2 miechy, zawdzięczam tobie. Brakowało ci jednego, że kiedy nie było dobrze, w ogóle nie dawałaś nam przestrzeni na to, by się dotrzeć. Nikt się tak dla mnie nie starał przed tobą. To prawda, ale nie jestem rasistą, ale jednocześnie ja też się tak dla nikogo nie starałem. W nawiasie nigdy. Długi tekst. Pomagałem tobie tak jak mogłem, gdy hajsu u ciebie było mało. Wypominaj, że była biedna. Nieładnie. Moja mama była twoją mamą, której ci za młodu brakowało. Aha, czyli wiadomo, że prawdopodobnie nie ma mamy. Może nie żyje, albo była alkoholiczką, w ogóle nie dbała o nią.
Wszystko, co moje, jest nasze, jak całe życie bez reszty. Nie wierzę, że przez takie pierdoły umiesz to przekreślić. Trudno z tobą być, bez ciebie jeszcze ciężej. Typ nie wie sam, czego chce. Nawet kiedy boli, nie potrafię radzić się se samemu. Radzić se samemu? No nie powinienem używać se. Daj se siana, to jest jedyne poprawne według polonistów, użycie se. Kiedy jestem jednym z motyli na twoim przedramieniu. Trudno z tobą być, bez ciebie jeszcze ciężej. Wybacz mi ten kawałek, nie chciałem robić dramy, no zrobiłeś, lecz jestem raperem, tylko tak se radzę z emocjami. No nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł. Mogłeś pójść do terapeuty. Mogłeś poprosić o pomoc w tej sprawie Maję Staśko. Ona by na pewno wysłała ci tyle, ile ty masz tekstu, to wysłała ci numerów alarmowych, gdzie możesz się skontaktować. Pytałaś, po co poszedłem za tobą i chciałem gadki. Zaraz po tym, jak wystawiłem ci walizki za drzwi. Poczekaj. On napisał piosenkę. Jak czytając ten tekst, myślę, kurwa, kopnęła go w dupę. Zostawiła go. A to on z nią zerwał. Ja wiem, że on... Wiecie, dlaczego, z jakiego powodu on z nią zerwał? Bo paliła papierosy. On ją tak bardzo kochał, że mówi, dobra, nie jestem z tobą, bo palisz Chesterfieldy niemieckie. Paczkę dziennie, albo pół paczki, albo patrzysz, palisz i kosy. Wypierdalaj! Tu są twoje walizki. Walizki za drzwi. Bo ciężko mi wyobrazić sobie przyszłość z tobą, szczerze, ale wyobrazić sobie ją bez ciebie jest jeszcze ciężej. On jest jakiś bipolarny, on sam nie wie, czego chce. Mówiłaś, że mnie kochasz, ja nie umiałem powiedzieć, bo to dla mnie trudne słowa, a nie przez to, że tak nie jest. Ale oddawałem ci całego siebie w kilogramach. Co? Boże, co za straszny tekst. Ale oddawałem ci całego siebie w kilogramach, czyli co, wpierdalałeś? Bardzo cię kocham i będę z tobą w kilogramach, będę tył 5 kilo tygodniowo, tak bardzo cię kocham. Naprawdę po tym wszystkim ty czułaś się niekochana? W sensie, no też bym się czuł niekochany, jakby mi typiara powiedziała, dobra, wypierdalaj, masz tu swoje rzeczy po dwóch miechach, idź stąd, bo palisz i kosy. Dobrze wiesz, przez co przeszedłem i dlaczego taki jestem. Nie mogłem przeboleć, że przez nałóg radzisz se ze stresem. Ani patrzeć, jak się niszczysz, że nie dbasz o siebie kompletnie. Ani tego, że ten nałóg jest ważniejszy ode mnie. Chciałem rozmowy, żeby przez szczerość zbudować bliskość. Okłamałaś mnie, mówiąc, że zrobiłabyś dla mnie wszystko. Gdy dziś mówiłem, że jeśli wyjdziesz, możesz już nie wracać. Nie mogłem uwierzyć, że wyszłaś tak pewnie, bez wahania. To jest ustawione. Nie wierzę, że on z nią zerwał, bo ją przyłapał na paleniu papierosów. Naprawdę, co jak co, ale to nie jest powód, kurwa, żeby z kimś zerwać. Miałem dość tego, że jest dobrze, tylko gdy jest pięknie. Dość tematów tabu, na które gadka kończy się spięciem. I chociaż chwile z tobą naprawdę dawały szczęścia, miałem dość, że po kłótni to ja zawsze wyciągam rękę. To ty byłeś w tym związku, kurwa, szczęśliwy czy nie? Czy ty... O co ci chodzi, człowieku? Jaki jest twój problem? Czym jesteś? Serio, może naprawdę zgłoś się do Mai Staśki. Ja pierdolę, jaki długi tekst. Jak ci da numer do terapeuty, bo ewidentnie masz problemy z sobą, ziomek.
Po pierwsze, no nie pisz, nie idzie ci te pisanie. Serio, jakbym czytał jakiś elementarz. Mimo wszystko nie wyobrażam sobie, żeby miało nie być już tak, jak było. Nie wyobrażam sobie, że już nigdy. To mogłeś, ziomek, po prostu nie wywalać jej rzeczy. Pogadać z nią o tych petach. Nie wiem, na terapię pójść! Już nigdy żadnego filmu wspólnie z tobą nie zrobię. Nie poczuję zapachu ciebie, który wciąż mam na sobie. Może nie myjesz się? Nie zabiorę cię na koncert, żebyś nagrywała backstage. Wow, super, jesteś mi potrzebna po to, żebyś mi vlogi robiła. Ha, śmiechu warte. To nie dość, że dziewczyna nie będzie mogła skupić się na koncercie, wiesz, poczuć cały ten koncert, emocje, muzykę, być patrzona w ciebie jak obrazek. Nie, ona będzie musiała pracować, nie? Śmiechu warte. Już nigdy mi nie powiesz, że mnie kochasz przed zaśnięciem. Już nigdy, gdy mi gotujesz, nie zapytam, czy ci pomóc. O, pomóc ci soli? Zmarnowałaś się. <laughs> Nie pocałuję twojego czoła, gdy wychodzę z domu. Już nigdy twoich paznokci na mym karku nie poczuję. Nie położę ręki na twoje udo, prowadząc furę. O, ale straszny tekst, taki jak dresiarz, nie? Po pierwsze, kolego, dwie ręce na rękawicy, na kierownicy. Dwie ręce na kierownicy, a nie za udo łapiesz. Skup się na jeździe, kurwa. Nie przypomnisz, co mam zrobić dla kogo, na jaką datę. A co ona jest twoją kurwa sekretarką, że ma ci przypominać? Masz pewnie telefon najnowszej generacji iPhone'a, tam masz wiele aplikacji albo głupi kalendarz, który ci przypomni, co masz zrobić. Co ty kurwa? Nie wiem, nie masz pamięci w głowie? Masz za mało ramu w mózgu? O mój Boże, już nie będę się przy tobie wygłupiał jak ośmiolatek. Ale teksty, no w sumie tak, piszesz teksty jak ośmiolatek, więc się wygłupiasz jak ośmiolatek. Nie zrobię ci kawy z dwóch łyżek zamiast łyżeczek. Nigdy przed snem już nie będziemy oglądać bajeczek. Nie zabiorę cię na Bali, które ci obiecałem. Już nigdy nie zrobisz mi w porządku w mojej szafie całej. O. Sekretarka, sprzątaczka, operator kamery. Już nigdy mnie nie... Już nigdy nie... Te, jak miałbym tyle obowiązków, w związku też bym palił papierosy. Już nigdy nie zrobisz mi porządku w mojej szafie. Już nigdy mi nie pocałujesz miejsca, które boli. Co? Nie wiem, czy jesteśmy razem, dlatego pytam się. Poli? Poli. Nie. Trudno z tobą być. Bez ciebie jeszcze ciężej. Nawet kiedy boli, nie potrafię radzić sobie samemu. Kiedy jestem jednym z motyli na twoim brzemieniu. 13 listopada 2021. To data, która na zawsze wryła się w moje serce. Jest godzina 23, czyli 5 godzin po tym, jak ode mnie wyjechałaś. Nie wiem, czy jesteśmy razem, czy nie. Mam nadzieję, że bezpiecznie dojechałaś do domu i może jeszcze kiedyś będziesz chciała ze mną porozmawiać. Ale ten tekst jest straszny.
Bo piosenka jest straszna. I ja rozumiem, jakby to napisał ośmiolatek. Bym nawet powiedział, wow, jak ta ośmiolatka jesteś naprawdę bardzo dojrzały. Wiesz co to miłość, wiesz co to, nie wiem, że zależy się, że komuś zależy na drugiej osobie, wiesz, że już w wieku 8 lat, jako ośmiolatek zdajesz sobie z konsekwencji, jakim jest palenie papierosów, że palenie papierosów niszczy zdrowie, tak? Że bycie z kimś jest naprawdę jednym z najważniejszych elementów życia. Ale to napisał dorosły chłop. Ten tekst i nagrał tą piosenkę dorosły chłop, który potem ją usunął, bo stwierdził, odjebałem. Napisał to chłop, który zerwał z dziewczyną, bo przyłapał ją, jak paliła papierosy na balkonie i wyjebał ją z chaty. Jak jakieś stare krzesło. Zamiast powiedzieć sobie, że pójdziemy na jakąś terapię od uzależnień. Cokolwiek. Nie, wypierdalaj. A potem nagrał piosenkę, jakby to była jej wina. A on jest jak Werther. On cierpi. On jest artystą. On tylko tak, on przelewa na papier, na muzykę swoje emocje. Rozumiesz? On musi dużo piosenek nagrywać. Jak go ktoś wkurwi na ulicy, on musi nagrać tę piosenkę. Jak dostanę mandat, nagrywam piosenkę o nazwie Mandat. Jeżeli zupa mi nie wyjdzie, przesolę. Kurwa, muszę nagrać, przelać to na papier. Ziomek to musi chyba rocznie 5 albumów wydawać. Dobra, to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Pa, pa.